Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test wiedzy o Fortnite, a ze mną jest cały team bot, jeżeli chodzi o sekcję youtuberów, czyli Kebcio, Sugar
Witam, witam.
Siemka, siemka, witam.
oraz Smarty.
Już lecę do was.
Możecie przestać latać?
Dzień dobry, jestem.
O, Superman przyleciał, farmer.
Tak, jestem, dzień dobry.
<laughs>
No i dzisiaj będę zadawał pytanka o Fortnite i właśnie tutaj osoba, która najbardziej się zna na Fortnite, wygra skina, bo będziemy liczyć punkty, a osoby będą swoje odpowiedzi pisali na tablicach, które są za nimi. I wtedy będziemy dawać punkty tym, którzy odpowiedzieli dobrze na pytanie, więc myślę, że lecimy po prostu z tematem i po pierwszym pytaniu każdy będzie wiedział, na czym to polega. Jesteście gotowi?
Gotowi.
Oczywiście, ja jeszcze tylko chciałem zaapelować, bo widzę, że Kebcia kuszą te granaty, żeby nie było, że ja napiszę odpowiedź, a on mnie strąci ze skały i mi odpowiedź nie napisze i punktu nie zyska.
Nie, to wtedy dyskwalifikacja, a nie warto, bo dzisiaj gramy o skina. Zwycięzca dostaje skina, a przegrany jest leszczem, który nie zna się na Fortnite i nagrywa go tylko dla pieniędzy. Więc lecimy z pierwszym pytaniem. Proszę ustawić się obok tablic.
Jestem gotowy.
I pytanie jest następujące. Ile dodano nowych miejscówek wraz z sezonem drugim, rozdziałem drugim?
Wola Boga, wiadomości o tym robiłem.
Ile nowych...
Nowych? O, fuck.
Pamiętam. Panowie, to jest łatwiutkie, łatwiutkie.
Dobra, no i daję wam już.
Dobra, no, ja jestem gotowy.
Ja też już gotowy.
Smarty, <laughs> czekamy na ciebie.
Gotowy, gotowy, jak najbardziej.
Dobra, no to na 3, 4 odsłaniamy.
Okej.
3, 4.
Proszę bardzo.
Ja pier...
Ja pierdzielę, co to jest?
No i przestrzelił dosyć mocno, bo aż o 7, bo jest 5 nowych miejscówek. Nie wiem, czy Sugar zgapiłeś od kebaba, powiedz tutaj szczerze.
A, do bana.
No jak, nie da się zgapić. Ja sobie przypomniałem, że... Bo ja na początku myślałem, że chodzi ci ogólnie o nową mapę, a potem dopiero przypomniałem sobie, że tylko te nowe miejscówki z mitycznymi itemami, czyli 5 nowych.
Nie.
A, to nie chodziło o nową mapę.
No. Nie.
O.
No, w rozdziale drugim.
Jeżeli chodziłoby o nową mapę, to praktycznie wszystkie.
Stąd mi się ta dwunastka.
Wszystkie praktycznie.
No, stąd mi się ta dwunastka wzięła, no.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, bardzo słaby strzał, bardzo słaby strzał.
Rafał.
Tak, to masz rację jak najbardziej. Ja się tutaj poszedłem na nową mapę już.
Dobra. No to Sugar dostaje 1 punkt, Kebcio dostaje 1 punkt, ale Smarty dostaje 0 punktów.
A chociaż pół na pocieszenie?
Niestety. Nie, 0, okrągłe 0.
Nie, nie.
Kurde.
Za taką odpowiedź, jakby jeszcze było 4 albo 6, ale 12?
Fatalnie. Fatalnie, jest fatalnie. Dobra, wymaszcie tablicę i lecimy z drugim pytankiem. Dobra, no to ile osób oficjalnie należy do Teamu Bot?
Ja mam pytanie.
No.
A z Sexem Pro czy nie?
Tak?
O kurde.
Ola Boga. No i mamy mały problem. Houston, Houston.
Oj, to nie powinien być problem, panowie.
Dla mnie jest już łatwa odpowiedź, więc...
Też coś koło 18, ale...
<laughs>
<laughs> Dobra, dajcie znać, kiedy będziecie gotowi.
No, jestem gotowy.
No to 3, 4.
Również.
O kurde,
Ajajaj.
No i oczywiście odpowiedź prawidłowa, bo jest jeszcze Kacpixon oraz Polish Warrior w sekcji Pro, no i nasza czwórka oczywiście, nie?
Tak jest.
No, dokładnie.
Łatwe pytanie, tutaj zaznaczam punkciki dla każdego po jednym.
A, się udało.
Sugar i Kebcio mają już po dwa, Smarty 1 na koncie, a my lecimy z kolejnym pytaniem. Jak się nazywało wydarzenie, które doprowadziło do rozdziału drugiego? Event po prostu w Fortnite, który doprowadził.
Które doprowadziło do rozdziału drugiego, tak?
A to jest jakaś oficjalna nazwa?
Tak, tak. To jest oficjalna nazwa.
O kurde.
Kurde, to jest trudne.
No i panowie, nie, bo nie masz przyjaciół, więc to nie ma sensu.
A jest jakiś telefon do przyjaciela, czy nie ma? A.
Ja pierdzielę.
Dobra, będę strzelał, przyznam się szczerze, będę strzelał, ale liczę na to, że moja odpowiedź będzie związana.
Ale ja 3, 2, 1, pokażcie.
O
No i
No!
kurde!
wszystkie dobrze, wszystkie odpowiedzi dobrze, jak najbardziej.
Ja. Ale ciężko było sobie przypomnieć, a druga sprawa, <laughs> która była trudna w tym pytaniu, to nie wiedziałem, jak napisać słowo dziura <laughs> przez jakie U.
Kurde. Ej, ale ja też miałem chwilę zastanowienia.
I tak trzy razy zmieniałem. <laughs>
Grubo, grubo.
<laughs>
Jesteście gotowi na kolejne pytanko?
Oczywiście.
Tak.
Tak.
Smarty, na razie jesteś ostatni, więc tutaj nieładnie, nieładnie.
Kurde, ale no jeden błąd.
Dobra, pytanko brzmi tak. Ile bossów, potężnych botów jest w sezonie drugim?
Kurde.
No to
Oj, oj, oj.
13 chyba.
Ale ja myślę, o ile można się pomylić?
proste. <laughs> O zero.
O 0. Musisz podać dokładną liczbę.
<laughs>
<laughs>
3, 2, 1, let's go! No i wszystkie odpowiedzi są dobre.
O kurde.
Perfekto.
No.
Jak najbardziej. 5 nowych miejscówek, 5 nowych potężnych botów, czyli bossów.
Łatwe pytanie.
Więc dobra odpowiedź.
No, czyli wszyscy jednak znają Fortnite'a.
Pięknie. Tak,
Jak najbardziej.
Na razie.
coś tam. Czasami się gra, nie? Nawet to coś tam się kojarzy.
No, dokładnie.
Coś tam wiecie, coś tam wiecie.
<laughs>
Ale kolejne pytanie jest takie. Jakie są rzeczy, które przenoszą do tajnych podziemi?
Ile trzeba tych rzeczy wymienić?
Nie powiem.
5, 4 chyba.
Kurde, powiem ci, że... Dobra.
Nie jest łatwo.
Dobra.
Już, już, już. Dobra, no dobra, jestem gotowy.
No to lecimy. 3, 2, 1. Odpowiedzi poproszę. To i to je śmietniki, budki telefoniczne.
A.
O!
Odpowiedź od Smartiego. Kibel, śmietnik, siano od Sugara i tutaj od Kebaba kibel i śmietnik.
Ha.
I które jest...
Zapomniałeś o sianie kebab.
Nie, siano nie przenosi.
I uwaga.
Przenosi na miejscówkę, która jest nad retail, tam jest siano takie, w które się wchodzi i przenosi do środka. Albo się wychodzi z tej miejscówki, także jest
Aha.
Serio?
siano i zapomniałeś o tym.
Ja pierdzielę, nie wiedziałem.
Ja nie miałem pojęcia.
Ja tak samo.
100%.
Ja tam nie latam.
To jest tylko na tej jednej miejscówce. Ja tam parę razy poleciałem i raz...
Przecież tam przez kibel się lata, tam kibel jest, ty.
No, wchodzisz do kibla, wychodzisz z siana, a z tego siana...
No i wychodzisz kiblem.
No, ale z tego siana możesz też wejść do środka z powrotem.
Nie możesz, nie, tam jest kibel.
Możesz.
Nie, nie wierzę.
Możesz.
Mamy, panie prowadzący, mamy kwestię do weryfikacji chyba.
I według Google tylko poprzez śmietnik oraz kibel można przejść do podziemi.
Tak.
<laughs>
Do podziemi.
No to ja powinienem...
Sugar.
Kurde.
Nie, serio, 100%.
Nie, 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 nie.
Możemy to sprawdzić i dostanę bonusowy punkt.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, ale 100%. Możemy wejść na mapkę i zobaczyć.
Dobra, no to idziemy to sprawdzić w takim razie, widzowie, bo Google mówiło inaczej, więc zobaczmy, jak jest naprawdę.
No kurde.
Dobra, oficjalny test.
Nie da się.
Chowasz się tylko.
Nie da, no chowasz się.
Czy o te siano ci chodziło, Sugar?
Tak, oto.
No to siano.
No to niestety, ale da się tylko wejść i ukryć, natomiast być może faktycznie stąd się wylatuje, jak wejdzie się do jakiegoś toj-toja, tak?
A jakie było pytanie?
Tak.
O, jakie było pytanie? Pytanie było takie. Jakie są rzeczy, które przenoszą do tajnych podziemi?
A, to przenosi z tajnych podziemi, a nie do.
No to nie przynosi. Ale no.
Dokładnie, no i niestety, Sugar, muszę cię zmartwić, bo jako prowadzący za tutaj wprowadzenie mnie w błąd prowadzącego dostajesz -1 punkt.
No jak -1?
Jej!
-1 punkt dla tego pana. A my przechodzimy do kolejnych pytanek już do naszej mapki. A więc za tą rundę oczywiście Kebcio dostaje jako jedyny punkcik. Smarty 0, Sugar -1.
Ja?
No ty 0, więc nic nie tracisz, nic nie zyskujesz.
To... Ale...
Jak nie?
Zostawcie suba i łapkę w górę.
Nie no, stracić.
A nie, czekaj, a bo ty zmieniłeś, oszuście, ty miałeś jeszcze budki telefoniczne.
Zobacz.
Chciał mnie wrobić, a z prowadzącym nie warto igrać, bo zaraz będzie -1 punkt, jak jeszcze jedna taka akcja
No. <laughs>
Nie, to przepraszam, przepraszam, przepraszam.
krzywa.
Żałuję, żałuję i przepraszam.
No, przypominam, że gramy o skina, więc warto się skupić, a właśnie przegrany tutaj po prostu nagrywa dla hajsu i nie zna się na Fortnite tak naprawdę, więc tu jest o co walczyć, naprawdę jest o co
Obiecuję poprawę.
Ja mam pytanie.
walczyć.
Sugar dostał 2 minus punkty za błąd, wprowadzenie w błąd.
Dostał jeden minusowy punkt.
Jak dwa?
Czyli ile ma punktów?
Aktualnie ma 3 punkty.
A farmer?
A Farmer ma również 3 punkty, a ty masz, uwaga, punktów aż 5.
Co?
To mi
<laughs>
Ale chamstwo.
się podoba.
Kurde.
Tak nie może być.
Ciężko będzie dogonić, ciężko.
Proszę tutaj wymazać tablicę i lecimy z kolejnym pytankiem. Lecimy z kolejnym pytaniem, które brzmi następująco. Skupcie się, panowie. Który przedmiot został odblokowany, czyli dodany ponownie dzięki wydarzeniu w sezonie 8?
Już wiem.
Już też wiem.
Czy jesteście wszyscy gotowi?
Tak, jak najbardziej.
Już tak.
Sugar.
No już jestem.
Dobra, no to 3, 4.
4. Haha.
Tommy Gun, Tommy Gun, Tommy Gun.
Dobra.
No i to jest oczywiście dobra odpowiedź. Dobra, lecimy z kolejnym po prostu.
Pamiętam to wydarzenie, jak dzisiaj było przepiękne. Oglądałem u innych na streamach, bo mi się nie wczytało.
O,
Cudowne wydarzenie.
O, a.
to my streamowaliśmy jako jedni z nielicznych.
<laughs>
To u nas oglądałeś, czy nie u nas?
Tak, oczywiście, dał kogo innego.
No właśnie.
O, to szanuję, szanuję.
<laughs>
Wracamy do tablic i kolejne pytanie jest następujące. Uwaga, uwaga. Jaki skin był na 100. poziomie w sezonie trzecim? Jaki
O
Ue,
skin był na
kurde!
łatwe, łatwe, łatwe.
100. poziomie?
Ja nie wierzę, ja nie wiem.
Ale można taką zwyczajową nazwę?
1, 0.
Dobra, ja nie wiem, jak się to pisze, chyba źle napisałem.
Ja pierdzie, ale ty no ja...
Dobra, przez RZ jednak.
<laughs> Ale chodziło mi o tego dziadka, no zalicz to, no panie, no.
Powiem tak.
Niestety każda odpowiedź jest błędna, bo żniwiarz nie, żniwiarzy z Z kropką też nie, John Wick też nie.
No.
<laughs> Ale to był John Wick, to by dostawił!
Ale ja nie mam polskiej klawiatury i dlatego zamiast.
Ale tutaj łaskawy będę i oczywiście zarówno Smartiemu, jak i Sugarowi daję po punkcie, a John
<laughs>
A?
Dziękuję.
Wick to jest totalnie błędna odpowiedź.
Ej, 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 hola, hola.
To nie był John Wick.
Ale każdy go porównywa do John Wicka.
John Wick został dodany...
Ale to nie był John Wick.
Ale on był podobny.
Ale to nie był John Wick. John Wick został dodany później, mordo.
No.
Ale faktycznie on się nazywał żniwiarzem i potem Epic Games nawet wydał specjalne oświadczenie, kiedy wszedł taki faktyczny
Zapytaj się widzów może. O.
Dokładnie.
John Wick, że ten z karnetu trzeciego to nie był John Wick.
Że to nie on.
No dokładnie.
Proszę wrócić do tablic i nie dyskutować tutaj. Lecimy z kolejnym pytaniem. W którym sezonie pierwszy raz można było zagrać bananowym skinem? Skinem bananka.
Ale...
Jezus, ja nie pamiętam.
To są bardzo proste pytania.
Dobra, ja chyba mam, ale 100% nie dam, ale...
Wręcz banalne. 0. Pokazujemy odpowiedzi.
10?
Nie, 10 na pewno nie, co ty, Sugar?
Oj, i powiem wam szczerze, że jedna osoba ma poprawną odpowiedź.
To...
Ty nie mów, że ty stary.
Nice!
Jedna osoba z was.
To będę
Ja mam, nie?
Natomiast nie jest to oczywiście 10.
ja, to będę ja.
sezon. Nie jest to 10.
Nie.
Też mi się tak wydawało.
Brednia, brednia, totalna brednia.
Wymarzę. Brednia.
No i tutaj między 7 a 8 ktoś mógł się pomylić, bo to było naprawdę
Mi się wydaje...
A, tym się pomyliłeś.
blisko siebie.
To był chyba.
Panowie, poprawną odpowiedzią jest 8.
Tak, tak.
sezon.
Jest! Cholera!
Kurde, no nie wierzę do bana.
Wraz z karnetem bojowym oczywiście.
Szlak.
Kolejne pytanko brzmi następująco. Data dodania funkcji cross-platform, czyli możliwości grania wspólnie na różnych platformach, to i trzeba tutaj datę właśnie.
Datę?
Datę napisać. I uwaga, uwaga, podpowiedź od prowadzącego.
Ale to...
Jedna osoba na pewno dostanie tutaj punkt, bo najbliższa data prawidłowej dostaje punkt.
Aha!
Dobra.
Kiedy dodali cross-platform, czyli że PlayStation 4 mogło grać z PC-tem.
Dobra.
Razem
Ty ja...
Okej.
z cyfrą, nie? Nie tylko miesiąc, czy miesiąc wystarczy?
Trzeba tutaj dać zarówno rok, zarówno dzień, jak i miesiąc. Po prostu dokładną datę. I będziemy wybierać najbliższą, bo to wcale nie jest oczywiste, który to był rok nawet.
Matko, pamiętam w życiu.
Wcale to nie jest oczywiste.
Dobra.
Pokazujcie odpowiedzi.
Ej, bo tutaj się nie mieści, ja to zmniejszę.
Zmniejsz troszeczkę, jak najbardziej. I teraz przeanalizujmy odpowiedzi. 10.10.2019, 1 luty.
Ja mam najlepszą.
Strzeliłem kompletnie.
Bo to było przed World Cupem na pewno.
No też mi się wydaje, że przed World Cupem, bo myślałem czy ten, ale World Cup był bez cross-platformy, w sensie na cross-platformie, że razem grały pady i ten, i kontrolery, i konsole, więc uznałem, że to było przed World Cupem, więc dałem taką datę, no właśnie przed World Cupem
Możesz mieć rację.
No i uwaga, najbliżej tutaj niestety nie był Kebcio.
jakąś.
Co?
Niestety nie byłeś ty.
Nie no.
Proszę nie rzucać rybą wprowadzącego.
Dobra.
Jeszcze pomidorem to rozumiem, ale rybą obrzydliwą.
Wynik wydaje się być realny.
Luty to jest Oczywiście nieprawidłowa odpowiedź, ale jest to najbliższa odpowiedź prawidłowej, bo prawidłowa odpowiedź to jest wrzesień 2018 roku.
Shit, motherfucker. A.
Co?
No to przecież grubym, co?
O kurde.
26 wrzesień 2018 roku.
No, ja chciałem dać właśnie wrzesień.
Nice. A 2018, czyli
Ja w szoku.
2018 roku, panowie.
mega dawno.
Bardzo, bardzo się pomyliliście tutaj, ale najbliżej był Sugar ze swoim lutym.
Nice.
Kurde. Ja mam pytanie do prowadzącego. Ile punktów każdy ma? <laughs> Prowadzący.
Dobra, ja ci już mówię tutaj, że niestety nie udzielę ci takiej informacji i dopiero <laughs> poznacie wyniki na samym końcu, żeby było więcej emocji.
Ile punktów?
Dobra, super.
Cholera.
Ja już kipię cały z emocji.
Kolejne pytanie jest takie. Czy Fortnite miał współpracę z Adidasem? Musicie odpowiedzieć tak lub nie.
No, mam.
Ja już mam odpowiedź.
Dobra.
Ej, to jest trudne w sumie.
3, 4.
Ja pierdzielę, i on ma rację.
I Sugar dał, że miał współpracę z Adidasem.
Mi się wydaje, że właśnie miał.
Czyżby Sugar tutaj śledzi jako jedyny newsy ze świata Fortnite'a i poza nim? Zaraz się przekonamy. Uwaga, uwaga. Prawidłową odpowiedzią jest to, że Fortnite nie miał współpracy z Adidasem.
<laughs> Haha, dobra, weź Sugar.
Współpracę z Adidasem miał największy streamer z Fortnite'a, czyli Ninja.
Daję. Ninja.
Fuck, to były Nike chyba, nie?
To on z Nike miał?
Tak, Nike, Nike, Nike.
Aha, myślałem, że
Szlak.
To były Nike chyba, tak.
Puma Nike, no. Dobra, dawaj następne pytanie.
O nie.
Sugar, ty już możesz przestać brać, bo i tak przegrałeś.
Nie przegrałem.
No, zobaczymy.
I uwaga, kolejne pytanie brzmi następująco. Czy Fortnite miał kiedyś współpracę z Nike?
<laughs> Ja znam odpowiedź.
3, 4.
Debile.
<laughs> Dziękujemy, Kebciu, dziękujemy.
Pumą miał.
No i muszę tutaj powiedzieć,
Z Pumą miał.
Jak z Pumą?
że oczywiście, że
Debile.
Nie.
Nike miało współpracę z Fortnite.
Nie,
No,
Oczywiście, że tak. Nie
nie.
dokładnie.
pamiętacie nawet inów Air
Były
Łatwiutko.
Jordanów?
Jordany, dokładnie.
Air Jordany od
A!
Tak, Jordany, no.
Nike.
No
Ale
Mówiłem właśnie, że
były.
to jest...
Jordany były.
To...
Jeszcze <laughs> najśmieszniejsze jest to, że tutaj podpowiedział Smarty
Ja powiedziałem
Tak.
w
Kurde.
chyba, no, że...
poprzednim. Ktoś powiedział, ktoś podpowiedział.
Ja powiedziałem, że a to Nike były.
Ja.
<laughs> A kebab to...
No, ja mówię, że Jordany potem powiedziałem.
Ale kebab to taki debil, że <laughs> nawet nie ogarnął.
Kurde.
<laughs> Ale jeszcze nas od debili zwyzywał.
Kurde.
No.
<laughs>
A teraz kolejne pytanie. Czy Fortnite miał współpracę z TikTokiem? Nie będę dawał czasu do zastanowienia się, więc 3, 4.
Łatwiutko.
<laughs> Kebab to jak...
Ty, no bo się...
Kebcio, Kebcio, proszę.
Nie zedytowało się, no bo był hashtag specjalnie, żeby dodać do filmów, hashtag był, nie? Ej, czekaj, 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 bo ej, bo oficja... Czekaj, czekaj, no kurde, no.
Ryba, co masz na swoją obronę?
No kurde, no widziałeś, że chłopie nic się nie zmieniło, no.
To błędna odpowiedź! Oczywiście, że błędna. Co ty odwalasz?
No kurde, no mówię tobie, no.
Kebab, to było tak niedawno. Niedawno to było.
No ja wiem, czekaj, daj mi dokończyć, no był hashtag, że był taniec, chłopie, Pokimane był, chłopie, no.
Wszystko było, dokładnie.
Chłopie, no, ale
No.
Ale tabliczka źle tutaj pokazuje, niestety.
to zalicz, no. Ale pół punkta, ale... Słuchaj, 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 bo ja kliknąłem escape, nie zatwierdziłem, no chłopie, no.
No to trudno, no.
Ryba, Dwa pytania z rzędu się tutaj noga powinęła.
Nie bądź... Nie bądź frajer. Chłopie!
No, a byłeś na prowadzeniu na początku.
Nie bądź frajer, no.
Oj,
No nie bądź frajer,
Ale
oj, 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 oj.
no.
wyciągnęli tutaj punkciki, ale wyciągnęli ładnie.
I muszę powiedzieć, że tutaj już jest bardzo niewiele pytanek, więc
Nie no.
O!
Nie no, przesada.
trzeba się mega skupić. To już jest totalna końcówka.
Dobra, dobra.
Rywalizacja jest niesamowicie zacięta i wyrównana, panowie. A teraz pytanko brzmi, czy Dr.
Dokładnie.
Disrespect ma swojego oficjalnego skina w Fortnite?
O kurde. Oni wszyscy to źle na pewno, bo wy pewnie go nie śledzicie, bo jesteście lamusami.
Jestem gotowy.
Ja go śledzę od H1.
<laughs>
Dobra, 3, 4, poproszę odpowiedzi.
Ha!
No.
Frajerzy.
Pewnie miałeś tak.
Wszyscy odpowiedzieliście dobrze. Wszyscy odpowiedzieliście dobrze.
O, dobrze, że mi się nie zmieniło.
Wszystko.
Bardzo dobrze.
<laughs>
<laughs>
I kolejne pytanko, jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
O.
Czy Pokimane ma swojego oficjalnego skina w Fortnite? 3, 4, proszę pokazać odpowiedzi.
No, to łatwiutkie.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Bardzo ładnie, Kebcio.
Dokładnie, dokładnie.
Haha.
Nie ma Pokimane żadnego skina. Ma oczywiście emotkę bardzo fajną, ale nie ma skina. No i muszę was tutaj zmartwić niektórych, natomiast to już wszystkie pytania.
Nie! Ej, no nie, ej.
Serio?
Co?
I teraz dopiero przejdziemy do wyników, bo myślę, że jesteście naprawdę ciekawi.
Ham, ham. Ja pierdzielę. Nie no, nie mów.
Ja bym obstawiał, że Kebcio jest na samym końcu i nagrywa Fortnite dla hajsu.
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, panowie, jesteście gotowi na oficjalne wyniki?
Tak.
Średnio.
Oczywiście.
Zwycięzcą dzisiejszego odcinka jest na pewno nie ryba.
Jest! <laughs>
Nice!
Nie no, oczywiście tutaj żartuję, bo ryba poradził sobie naprawdę świetnie i zgarnął aż 8 punktów.
O kurde.
A czekaj, bo może to jest...
Natomiast pierwsze miejsce zdobyło tych punktów również 8 i Sugar też zdobył 8 punktów i
A, no właśnie.
Nice!
Smarty, wszyscy macie remis po 8 punktów.
Ale chamstwo, bo mi odjąłeś!
Ej, to dogrywka! Dogrywka!
Odjąłeś mi punkt!
Dogrywka!
Odjąłeś, wygrałem! Ja miałem
Więc
Dogrywka!
9! 9 miałem.
okazuje się, że każdy tutaj z członków bot zna się na Fortnite równie dobrze.
A ja miałem
I
Więc co?
9!
wszyscy wygrywamy.
Jeszcze powiedziałem ciekawostkę z sianem, której nikt nie wiedział i jeszcze za to mi odjąłeś, a...
Wszyscy wygrywamy.
Chłopie! Chłopie, jaka to ciekawostka, niedziałająca!
No dobra.
No więc tutaj remis, remis. Ex aequo, ex aequo, więc powiem wam szczerze.
Panowie, nie kłóćcie się, Rafaellox wszystkim nam kupuje skina, po co te kłótnie?
Nie, tak nie będzie. Jako że był tutaj remis w tym odcinku, to po prostu nagramy sobie drugą część takiego quizu i wtedy wyłonimy zwycięzcę. Będzie więcej pytanek i być może w końcu ktoś wygra. Tutaj, no nie popisaliście się, panowie. Mogliście odpowiedzieć na jeszcze jedno pytanie i wtedy któryś z was by wygrał.
Ja bym wygrał, ale mi się nie zedytowało, no, ja bym wygrał, ale mi się zedytowało.
Tylko jedno źle zrobiłem.
I też mi nie zaliczyłeś jednego, ty. Nie pamiętam, ale na początku coś tam kurde źle było, ale było dobrze.
Człowieku, wszystko miałeś źle. John Wick, co to w ogóle zagadki były?
Chłopie. Ale, no, ej, każdy na to mówi John Wick, no.
Ja bym się na twoim miejscu cieszył z tego remisu.
Nie.
<laughs>
Dobra, no to nie będziemy przedłużać, po prostu remis w tym odcinku. Jeżeli chcecie drugą część, gdzie wyłonimy już zwycięzcę, to zostawcie łapeczki w górę. 3000 łapek w górę oznacza to, że nagramy drugą część z całym teamem bot. Więc dziękuję za oglądanie, to ja byłem prowadzącym, z nami był Smarty,
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Kebcio bot,
Witam, witam. A, do widzenia, no, cześć.
no i Sugarbot.
No.
Napiszcie w komentarzu, że wygrałem. <laughs>
Ja wygrałem.
Nie wygrał.
Czekaj, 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 ja mam pytanie.
Subskrybujcie kanał po więcej i wpisujcie kodzik zjednoczeni. Kodzik zjednoczeni w sklepie. Trzymajcie się, cześć, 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 bang!
From the south side, we warriors. My bloodline vainglorious. My storyline victorious. Ain't just me, it's more of us. And we out here, we out here. We all in, no doubt here. Chase money bags, no clout here. Go dead.